Dnia Muzyki. Ale tak po prawdzie ja ta pięknie dziękuję, że się tu znalazł i żeście ta uhonorowali, bo może co innego, jak jakiś zespół pieśni i tańca jest, co tworzy go sztab ludzi, kilku instruktorów, ma jakąś tam siedzibę i moc ludzi o to zabiega. Tak po prawdzie to jest prawdziwy zespół ludowy. Powtarzamy to, co ojce nasze robili kiedyś, jeszcze na tej ziemi, kiedy przywieźli swoje zwyki z ziemi podhalańskiej, z szerokiego Podhala, od Sącza po Zakopane. Ale nic nigdy by nie było możliwe, kiedy nie wspólna robota. Kiedy ja by był nie wiem jaki, ale kiedy ludzi by do tego nie było, co by z tego było? I no nic. Ale kiedy ludziska się zejdą, razem się pod, potrafią dogadać, gdzie i będzie ksiądz pleban, jako tutaj widzicie, no z jegomość tutaj siedzi w pierwszym rzędzie, tako samo nas nie wyganiał. I no we wszystkich ta e, e, uroczystościach my brali udział i tak samo wójt tutaj, który siedzi nas. Dlatego, że prawdziwy zespół ludowy jest ludowy wtedy, kiedy bierze udział w całym życiu swojej miejscowości i całej gminy. I o tako samo nie jest sąd, bo kiedy nie moja baba, która siedzi tam i na basach gro, i moje dzieciska, a i do tego moja matusia, która siedzi tam z tyłu, i mój ojciec, to by nic z tego nie było, bo każdy to wie, jak wygląda życie takiego działacza, to wygląda normalnie, czyli go w domu nie ma i ktoś musi robić. I całe szczęście, że te moje rodzice są, moja baba i dzieciska, to to już narychtują. Do tego tako samo w zespole. Muszą być ludziska zatracone w swoim działaniu. Nie rachować, czy się opłaca, czy nie opłaca. Ino trzeba robić. A jak się coś robi, to się i zrobi. Zapraszamy pięknie na koncert Kapeli Góralskiej Janickiej.